Co się dzieje z nadmiarem cukru po posiłku? Okej, twój organizm potrafi go zmagazynować w postaci energii, czyli przekształca ten cukier w glikogen. Ale jak to po kolei się odbywa? Najpierw glukoza trafia do komórek wątroby albo mięśni. Tam przekształca się w glukozo sześć fosforan, on przekształca się w glukozo jeden fosforan i w końcu powstaje z tego glikogen. I jeżeli mamy spadek cukru, tudzież brak dostępu do cukru, to organizm korzysta sobie z tego zapasu i stąd czerpiemy energię w momencie, kiedy nie jemy. Ale, ale, jeżeli w tym czasie jest stały dopływ cukru i mamy tej glukozy za dużo, bo jemy, <laughs> to wtedy organizm potrafi przekształcić ten cukier w tłuszcz i stąd biorą się nasze zapasy tłuszczu. Dlatego co jemy i jak jemy, ma znaczenie. I znaczenie ma także mikrobiom, od którego bardzo dużo zależy. Zależy wchłanianie glukozy, zależy stan zapalny śluzówek, zależy wrażliwość insulinowa. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zostaw komentarz. Nie wiem jaki, ale zaraz się dowiem. Już wiem, zostaw komentarz ciekawostka, a dowiesz się więcej.